Witam. To, co będziesz oglądać, to jest wycinek ze streama, które robię od poniedziałku do piątku w godzinach wieczornych. Zapraszam. A teraz po prostu miłego oglądania. Jakich potworów? Upiorów. Czyli to będą przeciw istotom magicznym, przeciw upiorom sobie weźmiemy. Dobra. Wiem, że warto się tu rozejrzeć. Nie mogę tego kliknąć nawet. Jedna dźwignia. Myślałem, że w drugim pomieszczeniu będzie druga dźwignia. To otworzyłem główną bramę. Czemu nie mogę tego zbadać? Siedlisko potworów, te będą harpie. Harpie albo syrenki. A one były kim? Bo nie pamiętam. Reliktami, nie ogrowatych, przeklęte. Drakonidy, nie, hybrydy. Gryf, harpia i syrena. Dobra. Czyli hybrydy, ok. Upewniliśmy się, że to one. To katakan. Czyli to wampir.
Czego krzyczysz? I czy to będzie tu? Nie, to nie będzie tu. To też nie tu. Tak, ubiłem obozowisko, rozdupcyłem. To nie tu. Nie wiem, czy tu gdzieś wyjścia wyżej jeszcze nie ma. Tak? Chyba tu są jakieś drzwi. Nie. Tu się nie dostaniemy do tych drzwi. Nic tu nie ma. Tu jest skrzyneczka schowana. Proszę bardzo. I lecimy na drugą lokację. Druga. Najpierw na tą stronę. To były hybrydy. Tak jest, są i hybrydy i art, no nie trzeba przygotować, i bełty. Bełty można wziąć myśliwskie, jakby mnie zaczęły atakować. Ja widzę, że one tak słabiutko. Coś mi się zdaje, że tu będą jakieś upiory, bo jakieś pajęczaki. Tu mu coś brakuje w rękach, tak? To wszystko na górze.
To idźcie teraz w tą samą stronę. Ty też masz dźwignię. Coś mi się wydaje, że wy możecie, nie, może macie stać przodem do siebie, co? To poprzestawiajmy was. W tę stronę, żeś się przekręcił, gościu. Sprawdźmy, czy coś jest w głąb. Tu jest jakaś dźwignia. Z jednym gościem tu jest dźwignia. Chyba jak on jest podświetlony na czerwono, to on ma... Tak mi się zdaje, jak on jest podświetlony na czerwono, to stoi w złą stronę, bo tylko jedna strona jest podświetlona na ten, więc tam możliwe, że jest jeszcze jeden. Tak, jest jeszcze jeden i ten też stoi na czerwono. Znaczy jest podświetlony na czerwono. O! Tu się otwarły drzwi. Tu jest ściana do wywalenia. I tu się otwarły drzwi i to są drzwi koło tego drugiego. Dobra. Czyli potrzebujemy się dostać tu. Tak dla pewności, jakby coś mnie miało. A nie. Ale to nie tu. Zrobiłem jakiegoś śmiesznego questa. Ale piszę, że ja tego powinienem szukać bardziej w tym rejonie. Zdziwię się, jak tu gdzieś za słupkiem stoi jakaś skrzynka po prostu.
Czekaj, ten ma coś w rękach. Ten ma psa. Powiem szczerze, że chyba troszkę zgłupiałem. Ten ma jakąś chyba tarczę przed sobą. Tu za drzwiami nic nie ma. Tu jest to przejście do tej jednej skrzynki. Tu jest jakiś filar. Tu wygląda, jakby mogło coś być, ale nic nie ma. Na górę nie ma gdzie wejść. Tu już nie ma żadnej skrzynki. I czwarty gość. Tak, tu za tym nie ma skrzynki. I czwarty gość w sumie nie ma nic. Schemat ulepszeń pancerza. Mówię, no ja się spodziewałem, że to raczej jest... Chyba że to może gdzieś na górze. Ale raczej wątpię. Jeszcze tutaj jest taki mały zagajnik, że tak powiem. Ale tutaj też nic nie ma. Ani żadnej dźwigni. A witam serdecznie. Witam z powrotem. Zakupki zakończone. To dobrze, że jesteś, bo mam mały problem. Cieszę się, że powróciłaś. No, okazuje się, że do 34 poziomu mam następnego kota i stwierdziłem, że go znajdę, ale jestem tu i nie mogę znaleźć ulepszonego pancerza. Tu są jakieś posągi, cztery posągi, które mogę obracać. Jak je obróciłem w taki sposób, że są, powiedzmy, że tak kulturalnie powiem, nie pomarańczowe, a nie czerwone, no to i jeszcze tu są dwa, bo łącznie są cztery, to mi się otworzyło pomieszczenie z tyłu, w którym tak naprawdę była skrzyneczka, ale w tej skrzyneczce nie było to, po co ja tu przyszedłem i czego ja tu szukam. I powiem ci, że chodzę tutaj jak ostatnio po tamtym labiryncie i zgłupiałem. Może zapalę pochodnie, może zobaczę coś, czego ten... No bo nigdy nie szukałaś kotka następnego. Czy może jest tu gdzieś jakieś przejście? Może ja wam muszę coś dać?
Tak, tak, jest przesunięty. To wygląda, jak to miałbym znaleźć gdzieś tu, ale no chodzę po tym całym obiekcie, żeby to znaleźć gdzieś. Tutaj też myślałem, że może, bo tutaj jest taki mały ten, ale też tu nie ma ani żadnej skrzynki, ani nic. Ani nigdzie do góry nie można już wleźć. W wodzie też nic nie ma. Tak mi się zdaje, że te posągi to ja tylko poprzekręcałem po to, żeby otworzyć tam z tyłu pomieszczenie i nic więcej. No ale dobra, a spróbujmy je przestawić jeszcze. I on się teraz świeci na czerwono. Może on ma się świecić na czerwono. Może one właśnie nie mogą stać w dobrej kolejności. Dobra, dwa są przesunięte tak jakby do środka. Ty się świecisz na ten, ale popatrz, chciałbym cię ustawić tak, żebyś... O, Wiesiek, nie wieszaj mi się. Teraz jestem aktualnie właścicielem wyśmienitego, więc tamten będzie mistrzowski. Poczekaj chwilkę, zweryfikuję to. Czy coś dostałem? Redański glejt? Nie, no nie mam nic nowego. Jeżeli chodzi o jakieś papirusy, że tak powiem. Więc żadnych notatek nie mam. Dobra, jeszcze przestawię tamtego, zobaczymy. Teraz je przestawię tak, żeby one czysto hipotetycznie patrzyły na siebie. Może się wtedy coś stanie i... Widzicie, tylko w trzech rotacjach. Nie mogę cię tam w ścianę obrócić. Przestawić obróconego. Może je trzeba jakoś specjalnie, kurczę, poobracać. O, obrócił się do ściany. Jest czerwony. Czy coś może mi się tu pojawiło? Nie. To są takie same posągi, jak były tam wtedy, to się u Awalacha chodziło. Nie mogą być czerwone. No dobra, no to ustawiam je z powrotem na to, żeby nie były czerwone. I się tak śmiesznie kręcą, że nie w kółko, tylko jakoś raz w lewo, raz w prawo.
Post się ukrywa? To znaczy post się ukrywa? A, post się urywa. A, dobra, ten, który czytasz. Okej. Ja się zastanawiam, jaki post, że w grze, co chodzi, nie? Czerwony jest. Dobra, dwa są na pomarańczowo. Idę przestawić trzeciego na pomarańczowo. Dobra, jest trzeci na pomarańczowo. Idę ustawić czwartego na pomarańczowo. Czy ja od tamtego zacząłem? Nie, ten jest jeszcze czerwony, dobra. Tak, i teraz wszystkie są na pomarańczowo i one wszystkie się tak, widzisz, takie coś się tak... Idziesz prosto, nie skręcaj. Po lewej stronie. Czyli co? Czyli tu? Tutaj była skrzynia, po tej stronie. Ale w tej skrzyni tego nie miałem. W tej skrzyni miałem jakieś inne pierdoły. Nie, nie. Nie, nie, czyli w tej. Będę robił dłuższe, dłuższe przerwy w chodzeniu i zmienianiu zdania, żebyśmy mogli się dobrze skomunikować. Mam iść prosto, nie skręcać, czyli tam. To jest taki okrągły obiekt, nie? Czyli, że tu mam drzwi, tam mam drzwi.
Nie wiem, gdzie jest początek jaskini. Już, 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 proszę cię bardzo. Tu jest początek jaskini. Dokładnie wszedłem tamtym wejściem, o tam, tam, tam nad głową Geralda. Nic nie piszą o posągach. No tak, mam wejście od strony morza, no. No to tak, to tam jest. Stań plecami. A tu w ogóle na zewnątrz jest? Znajdź plecami do... A? W środku. Stań plecami do wejścia. Dobra. Idę stanąć plecami do wejścia. Poczekaj, bo a tu nic nie ma? Nigdzie skrytego? Nie, tu nic nie ma. I teraz prosto cały czas. Dobra, czyli mam rozumieć, że ten korytarz przed siebie. Dobra, idę dalej, prosto. No. I tam dalej mam iść? Właśnie, bo i tutaj tak naprawdę jak wejdę, to już muszę skręcić w prawo. No i tu jest to miejsce, gdzie byliśmy tak stricte przed chwilą, nie? I tam są te drugie drzwi, kolejny posąg i się wracam do tych dwóch posągów na samym początku jaskini, nie? Z żadnej skrzyni przed zakrętem. Poczekaj, już to sprawdzam jeszcze raz. Wydaje mi się, że nic tu nie było, nic nie widziałem. Cały czas idę teraz na tych. Kurwa mać, ty, tu jest jakaś skrzynia. Za słupkiem do chuja pana. O, a ja tu biegam do... Dziękuję, co ja bym bez ciebie zrobił? Chyba bym tu do jutra biegał. Ale to tak samo jak było ostatnio z tym. Tam co z tymi krabopająkami walczyłem, nie? To było idealnie to samo.
Dziewczyny, nie chce mi się z wami walczyć. Nie dacie mi tu nic konkretnego, bo wy nie jesteście jakieś dobre. No są głupie jaskinie. To fakt. Coś potrzeba? Co? O nie. Bardzo głupi wpadłaś pomysł, bardzo głupi. Mogę zaproponować, ale... Że mnie się zaraz tutaj gdzieś nie spierdzielił z tej górki. Dobra, to idziemy po kolejną część schematu. Chyba no już ostatnią i będę miał ten i... Nie wiem, czy to ma znaczenie, powiem ci szczerze, Ola, bo nie pamiętam dokładnie. Czy ma znaczenie, czy ja zrobię przed końcową misją... O, cyklop tam jest. Przed końcową misją spisek, czy nie? Tu jakieś ludki są.
I co? Nikt
O!
Nie widziałam cię tu wcześniej. Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Ja jestem Juta Andimun. Nie znalazł się dotąd taki, kto potrafiłby mi dorównać w walce.
Może się ze mną zmierzysz.
Z tobą? Pokonałam najsławniejszych wojowników z Faroe, których przez szacunek nie wymienię z imienia. A kim jest niby Geralt z Rivii?
To trzeba iść teraz.
Kimś, kogo dotąd nie pokonałaś.
Może nie warto tracić na ciebie czasu. Nie słyszałam, żebyś wsławił się jakimiś wielkimi czynami.
Jakie wielkie czyny masz na myśli?
Jeśli miałabym walczyć z Wiedźminem, przydałby mi się odpowiedni miecz. Na dnie niedaleko brzegu leży wrak zatopionego drakara Hoskulda Rogatego. Razem z jego mieczem, którego ponoć nie sposób było wyszczerbić. Przynieś mi go, a zmierzę się z tobą.
Dobrze, spróbuję. Do zobaczenia niedługo.
No, ciekawa jestem, czy wrócisz.
Kiedyś się jeszcze spotkamy. Nie jestem teraz po to, żeby z tobą walczyć.
Bywaj! Na dłużej?
Potrzebuję się dostać jakoś do tamtego miejsca z pytajnikiem.
Powiem ci, bezsensowne. No albo walczysz czym masz, albo się w ogóle nie odzywaj i nie wypowiadaj, że umiesz walczyć, bo to bez sensu. Drewnianym mieczem bym cię pokonał. Tu gdzieś to chyba jest. O, jest jakaś komnatka. I jeszcze niżej jest pytajnik. O Jezus, jak ja będę szukał tych pytajników na tym Skellige, to będą długie podróże. O, padłem. No, weź się. Weź się, Geralt. Tu jest takie jak tam. O, też może pęknąć. Super. Tu będzie trzeba z kimś walczyć. Czy po prostu na zasadzie dzień dobry, przyszedłem po swoje rzeczy. Dzień dobry, przyszedłem po swoje rzeczy i do widzenia. A, to tam był ten pytajnik, dobra.